No witam, to na D P L, jesteśmy na L S dwadzieścia dwa, jesteśmy na mapie Rogatki i ja dzisiaj robię ziemiory, pakujemy ziemiory na przyczepę, tutaj, tu na przyczepę ile się da, a wejdzie prawie pięćdziesiąt ton i bo jedziemy sprzedać jedną wysyłkę, były, wysłałem pięćdziesiąt ton, pięćdziesiąt ton, zarobiłem na tym szesnaście tam z kawałkiem tysięcy, a teraz lecimy następnym. Dobra, tu mamy do przerzucania oczywiście. O, muszę tego jeszcze tu wziąć i go nie tak. Dobra, ja go cofnę. Podjadę pod tamtego. Muszę lepiej. To, a, bo ten tak chujowo stoi. Jakiś kierowiec dziki musiał być. Dobra, i teraz go otworzymy do góry. O! O, nawet za blisko chyba, co? Czekaj, troszkę odjadę z nim. Muszę jeszcze poprawić go. Tak nie może być. Tylko co mnie denerwuje, bo tak... Go tu już mam ziemniaki. Czekam, żeby je wrzucić. A tu Klausem będę jeździł i będę go tam pakował. To wszystkie, ale to na pewno wszystkiego w tym filmie nie zrobimy. Na pewno nie. Kurczę, tak by było dobrze? No nie wiem. Dobra, to tak. Ej, kurwa, centymetr mniej. Hmm. Dobra, my zrobimy taki sposób. O, dobra, już ziemniaki lecą. Jak widać, już pracuję. Dobra, ja go troszkę jeszcze tu naprawię. O, ale on tu nie haczy. Haczył to mi się nie dziwi. Dobra, ja tu wyskoczę, ciągnik musi chodzić, a ja tu będę wsypywał. Do góry będę jeździł i wsypywał. A tam film tam. Film jak parę minut. Pół dziesiąta akurat to. To muszę zgarnąć teraz. Kurwa, jakie to jest, jakby to powiedzieli, pojebane. Skoro ja biorę ziemniaki, wszystkie zbieram, to powinny wejść, a nie. O, zobaczcie, co się robi. Nie wiem, na czym to polega.
Chyba ty. I takie te... No. Dobra, niech to zostanie te dla zwierzaków. To będziemy wrzucać, a tam będzie mi. Kurwa, tak to jest właśnie, że troszkę przyduża ta przyczepa. Ale ziemniaki idą, to nadzieja. Dobra. Gorsze jest tym bawienie się z tym, o. Tak. I na dół, to na dół zeszło. Dobra, i lecimy tam to, co mamy. O. Nie tak jak powinno wejść. I tak, i, a bo czekaj, tam polecę od razu. Choć po ziemniakach nie powinien w ogóle jeździć nawet. Jak to chujowo się robi. A nie chcę po ziemniakach tu jeździć, ale będę musiał taką dróżkę zrobić sobie na wyjazd. Bo mnie to dobija. No i zobaczymy. Hop! Trochę wyższa jakby była, tak jak manituje. Manitu to ma wysokie robię. A! Wrócimy tak. Niech leci. O, i tak jest powrotem. I tak. O. Już nie mam kurwa jak po tych wykopach, to będę miał dość. O. Ziemniaki leżą, a ja nie mogę ich wziąć, nie?
Dobra, tu będziemy brać po drodze zaraz. No i tak nie wejdziemy, bo to musi być tak. I teraz dopiero. No. I takie te, jak to by powiedzieli Syranie, na rozum, nie? No ale jak już lecimy, to lecimy. No trochę dziwne zbieranie, ale nie mam innego wyjścia, bo muszę tak robić. Miałbym kombajn, to kombajnem bym to zrobił. Kurwa, ten farming tak jest niedopracowany, że się w głowie nie mieści. Już ostatniego kupiłem farminga, nie mam zamiaru kupować, więc tak zjebane są, to chyba jeszcze nie widziałem. Chcę sprzedać trochę tych ziemniaków, bo mam tyle. Dla siebie już tam mam parę ton. No, ziemniaki lecą. Dobra. Hmm. Pojechałem teraz po, po świniach normalnie.
Kurwa, jak to jest pojebane. Zobaczcie. Nie możesz ani skręcić, ani wykręcić. O, patrzcie. Beznadziejny ten farming jest w ogóle. Jak ja dalej mówię, że to beznadziejne jest. No szkoda kasy. To co on kurwa w końcu? Zobaczcie, co, zobaczcie co on robi. <laughs> Śmie. No to dla mnie to jest śmieszne po prostu. Jak będziecie słyszeć w filmie takie tarcia, to znaczy, że ja myszką te po stole, bo po tym to się nie idzie nawet wytrzeć. Aj, mówię wam ludzie.
Takie to jest właśnie i o, pierwszy, ostatni raz takie co robię, jak będę brał to kombajn pożyczę do ziemior i to będzie najlepsze. O, i nie będzie pierdolenia się. Tak jak tu jest. O. Patrzcie, patrzcie co robi, widzicie? Powinien ten farminga pierdolę wcale nie robić. Już. Ja łyse mam nadzieję nawet ile. Ale to sporo jest. Dobra, tak se leci. A my tak, jeszcze parę minut i kończę, bo to nie ma sensu was tu tak przynudzać takimi rzeczami. O. Jakoś automatycznie powinno być zrobione, a to jest takie. Ta farma to pożyczona, nie jest kupiona, tylko jest pożyczona, także nie mam daleko, już bliżej, ale to mi się nie spodoba. Chyba i tak nie, i tak cały czas podnoszę.
Czy tego nie można inaczej wymyślić, nie? To jest właśnie to. Tylko tak można powiedzieć, no odpierdol. No ja tak wezmę. Przyjadę. O. No ale za kurwy, co? Bezmózg jakiś. Ale lecimy, tam nie ma, musimy się przejmować. Pornę ma na to to. Ale to on nigdzie nie haczy, patrz. No, przyczepę podnosi. No i po, powoli będę kończył. Tyle, żebyście zobaczyli, jaki zbiór ziemniaków mam, kurwa, normalnie zajebisty. Ma ja spać nie mogę. Ściąga? Gdzie tam, kurwa, ściąga? Ściąga to mogę spodnie jedynie. No, zaraz zgarniemy to, co jest tu. O, zobaczcie. Wiem, że za bardzo łycha poniesiona. Ale on to wysypuje oczywiście, nie? Nie bierze, tylko wysypuje. Nie widzisz nawet, jak dobrze łyżka stoi. O, do dołka wpadł. Dobra, polecimy tu od razu.
Nawet to nie zbieranie, to jest męka. No dobra, no to będę kończył wtedy. Resztę sam zrobię już. Żeby was nie denerwować tym, co tu widzicie. Normalnie dla mnie to jest szok po prostu. Ale myślę, że już ostatni raz nie będę takiego czego robił. Kombajn wypożyczę i to jest sprzęt wszystkim pożyczony. Na szczęście oddam. Tyle przyczepa moja do włożenia, nic więcej. Nie ma jak tego zebrać, żeby to szło. Zebrać to bym to zebrał, ale nie mam jak nawet. Także do następnego razu. Trzymajcie się, cześć.